Hej widzowie, Gats to tytułowy berserk, jednocześnie zwykły człowiek, który nauczył się walczyć z wszelkiej maści demonami, potworami czy apostołami, używając do tego swojej ogromnej siły fizycznej i różnych sztuczek. Ale jak właściwie zdobył on swoją moc, na to postaram się wam dzisiaj odpowiedzieć. Jedną z pierwszych walk którą możemy zobaczyć, jest starcie z potężnym wojownikiem Bazuso, z którym praktycznie każdy bał się walczyć, podczas gdy protagonista bez wahania staje naprzeciwko i pokonuje go mieczem większym od samego siebie. To sugeruje, że na tym etapie Guts polegał prawie wyłącznie na tężyźnie fizycznej, Częściowo zawdzięczając swoje postępy przybranemu ojcu Gambino, w którego ręce trafił po tym, jak Sisu, którego przygarnęła, straciła życie, o co, będący liderem najemników Gambino, obwiniał dzieciaka. Zapewniając mu jednocześnie surowy trening i to z mieczem zdecydowanie zbyt wielkim i ciężkim na jego wiek. I pewnej nocy, właśnie tym orężem, chłopiec zakończył żywot swego przybranego ojca w samoobronie. To właśnie wtedy zobaczył, że z odpowiednią bronią może walczyć z silniejszymi przeciwnikami. Co znajdowało swoje odzwierciedlenie także później, gdy protagonista dorósł i mierzył się z apostołami. Tak też przez lata główny bohater wzmacniał swoje ciało, odnosząc zwycięstwo w starciu z setką wojowników, czy raniąc apostoła Zoda, który, jak stwierdził, przez 300 lat nie doznał podobnych obrażeń. Jednak prawdziwy przełom Gats osiąga podczas zaćmienia, gdy wraz z resztą towarzyszy zostaje zdradzony przez Gryfita i traci rękę. Rozpoczynając swoją krucjatę na apostołach i samej ręce Boga, do której dołączył Griffith, który teraz znany jako Femto, nie tylko poświęcił swoich dawnych kompanów, zapewniając jedynym pozostałym przy życiu, czyli Gatsowi i Kasce, piętno ofiary, ale także traumę, ponieważ nowy członek ręki Boga wykorzystał ukochaną kobietę głównego bohatera na jego oczach. To właśnie od tego momentu protagonista udowadnia swoje możliwości, dysponując protezą ramienia pełniącą rolę małego działa, Dzięki czemu mógł anihilować większość potworów. Jednak to gargantuiczny miecz Dragon Slayer pokazuje Gadka jako nad człowieka, mogącego podnieść te bryłę żelastwa i z jej pomocą z łatwością ubić spotkanego apostoła. Co zszokowało twórcę tego miecza Godo, który był przekonany, że oręż jest zbyt ciężki, by nim walczyć, dotąd zbierając jedynie kurz. W rzeczywistości Dragon Slayer nie tylko podkreślił monstrualną siłę Szermierza, ale stał się jednym z jego największych atutów, wykorzystując miażdżącą siłę ostrza, będącego w zasadzie długim zaostrzonym młotem, pod którym wielu apostołów, nawet w swych prawdziwych formach, nie wytrzyma wielu ciosów. A ponieważ oręż ten skąpał się w ciałach niezliczonych apostołów i innych bytów astralnych, Został zahartowany przez ich negatywne emocje, określane złośliwością, dzięki czemu był jeszcze skuteczniejszy przeciwko takim bytom. Zaś po założeniu zbroi berserka Guts jeszcze łatwiej wymachiwał tą kubą żelazstwa, z łatwością pozbywając się standardowych apostołów w ciągu kilku sekund i nawet tak potężny Granbelt czy Zot nie są w stanie poradzić sobie przeciwko zbroi Bestii Ciemności która została wykuta przez Kowala Hanara, nasycającego ją złowrogim odem, czyli w swej pierwotnej formie siłą życiową, przenikającą wszechświat i będącą filarem magii, a tym samym podstawą potężnych technik używanych przez magów. Dlatego też zbroja głównego bohatera jest niemal żywa, gdy ją nosi, a od, który znajduje się wewnątrz zbroi, jest bardzo złowieszczy i sprawia, że noszący jest przepełniony nieograniczoną wściekłością, nie odczuwając bólu. Będąc w transie mordu. Co, mimo iż zwiększa zdolności czarnego szermierza w przypadku niekontrolowania emocji, może też doprowadzić do zniszczenia jego towarzyszy, a nawet pozbawić noszącego rozumu, a w szczególnych przypadkach nawet życia. Zatem siła Gatsa opiera się na jego broni, a także jego możliwościach fizycznych, dodatkowo wzmacnianych zbroją i negatywnymi emocjami. Kluczowy bez wątpienia jest też od, będący dodatkowo głównym spoiwem świata astralnego, a Czarny Szermierz może dysponować taką mocą przez to, że wszechświat Berserka uległ zmieszaniu, przez które doszło do wszystkich wydarzeń mających swój początek przez zaćmienie. Tak też potworność i moc gadca istnieje, ponieważ wszechświat funkcjonuje jako trójca, czyli świat fizyczny, astralny i idealny oparty na teorii form Platona. A po nadejściu wielkiej fali świata astralnego, ten materialny znacząco pokrywa się z tym pozagrobowym, tworząc fantazję, jak miało to miejsce w czasach starożytnych. Przez to cała potworność i stwory, które uważano dotąd za legendy, dostały się do fizycznego świata, a jedynym miejscem bezpiecznym dla ludzkości stała się stolica Gryfita Falconia, gdzie zbierają się ludzie, aby przetrwać. Zaś samo zmieszanie dzieje się podczas zaćmienia. Także nie będącego nowym zjawiskiem, jako że wydarzyło się już wiele razy. Ale to, w którym narodził się Femto, wydaje się być szczególnie niszczycielskie, sądząc po tym, że przed nim świat wyglądał naprawdę spokojnie pod względem mitycznych istot. Z tego powodu z każdym kolejnym zaćmieniem do świata mogą przeniknąć nowe istoty lub przedmioty, i tak samo jak Griffith zyskał ogromną moc poprzez posiadanie szkarłatnego Beheritu i ewolucję wynikającą z idei zła. Tak teoretycznie główny bohater również mógł znaleźć coś podobnego od jakiegoś odpowiednika tejże idei, jeżeli faktycznie jakiś istnieje, ponieważ nie jest to w serii powiedziane. Chociaż, jak wiemy, wiele motywów nierozerwalnie łączy istnienie dobra i zła obok siebie, więc może w przyszłości zobaczymy coś podobnego. W każdym razie, jeśli chodzi o doświadczenie i wsparcie, to Czarny szermierz wiele nauczył się będąc generałem bandy Sokoła pod wodzą Gryfita gdy później niezwykle kluczowa okazała się czarodziejka Shirke, która była w stanie wyprowadzić Gadsa z jego chęci mordu po użyciu zbroi. I w zasadzie bez niej, Protagonista najpewniej wybiłby wszystkich swoich towarzyszy, stając się bezmyślnym monstrum. Ponadto kluczowy wpływ na historię głównego bohatera miał również Kowalgodo, oraz chyba najpotężniejszy sojusznik Czarnego Szermierza, czyli Rycerz Czaszki, będący enigmatycznym bytem walczącym z rasą demonów oraz ich władcami, czyli Ręką Boga od tysiąca lat i to właśnie on uratował Protagonistę oraz Kaskę podczas zaćmienia. Potrafiąc z użyciem swego Miecza z Beheritów uruchomić wielką astralną falę oraz stworzyć portale rozcinając materię. Nie mówiąc nawet o jego dalekowzrocznym spojrzeniu związanym z przepływem przyczynowości. Natomiast bez wątpienia jednym z najważniejszych atutów Gatsa jest także jego niezłomność i siła woli, ukształtowana przez niesamowicie ciężkie życie pełne zdrad i walki o przetrwanie już od urodzenia. Ma to duże znaczenie, bo między innymi dzięki temu Czarny Szermierz zdaje się nie ulegać przyczynowości, nie będącej ani przeznaczeniem, ani losem. A abstrakcją, poprzez którą idea zła kieruje ludzkością, co jest powodem, dla którego protagonista nie ulega ani wilczej bestii ciemności, ani żadnemu potworowi cały czas utrzymując zdrowy rozsądek i dobre nastawienie do swoich towarzyszy. Natomiast za sprawą swojej niezwykłej siły woli, jest w stanie również zablokować znaczną część bólu, co widać w trakcie zaćmienia, kiedy to odciął sobie rękę złamanym mieczem, wykazując wtedy jedynie oznaki dzikiej furii. Dodatkowo wpływ na siłę Gatsa mogła mieć również sama szczelina, w której pozostawał przez swoje piętno ofiary, gdzie część świata astralnego miesza się z tym fizycznym. Zresztą nad tym rozmyślała także Shirke, zastanawiając się, czy powodem nadprzyrodzonej mocy Czarnego Szermierza był fakt, że w szczelinie umysł łatwo oddziałuje na materię, czy też Dragon Slayer i cień znajdujący się wewnątrz niego. A jako ciekawostkę dodam, że czysto teoretycznie Powodu siły wściekłego wojownika możemy upatrywać się również w samej idei zła, chcącej zapewnić Gryfitowi potężnych sojuszników, gdyż tajemniczy byt w rozmowie z nim w usuniętym z kontynuacji rozdziale przyznaje, że wymieszał odpowiednie linie krwi i zapewnił Gryfitowi sojuszników, których potrzebował. Jednak przez wykluczenie tego rozdziału z tomików niektórzy poddają w wątpliwość jego kanoniczność. Chociaż powodem ujawnionym przez Kentaro Miura zdawało się być ograniczenie przyszłych wydarzeń i zbyt szybkie wprowadzenie zbiorowej świadomości kontrolującej ludzki los. Więc być może wątek ten zostanie jeszcze szerzej poruszony przez następcę autora tej legendarnej mangi. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Proszę dajcie także znać, czy śledzicie mangę berserka oraz czy chcielibyście jakieś materiały z tej serii w przyszłości. Tak więc, do następnego odcinka, drodzy widzowie Saionara. Do